Myślałam, że to żart. Naprawdę. Fundacja, która promuje sharenting jako coś dobrego i wartościowego. Nie, to nie satyra. To się dzieje naprawdę. Założyła ją influencerka, która jeszcze niedawno prowadziła kanał o gadżetach erotycznych, brała udział w kontrowersyjnych freak fightach i budowała swoją popularność na tematach seksualności. Teraz nagle staje się twarzą rodzicielstwa i edukacji medialnej. Pod płaszczykiem normalizacji i świadomego wyboru promuje ideę, w której dziecko staje się częścią marki, treścią, twarzą kampanii. Nie rozumiem, jak to przeszło. Nie rozumiem, jak można mówić i przekonywać, że pokazywanie dzieci w social mediach to jakaś forma wspierania rodziny. To nie jest troska, to nie jest bliskość, to jest wykorzystywanie obecności dziecka do budowania własnego wizerunku i zasięgów. Dziecko to nie content, dziecko nie daje zgody i dziecko nie ma wpływu. Sharenting to nie zabawa, to realne konsekwencje, to ślad cyfrowy, to ryzyko nadużyć. I to nie jest hejterski głos, to jest głos rozsądku. Nie jesteś świadomym rodzicem, gdy robisz z dziecka produkt. Jesteś świadomy, gdy chronisz jego prywatność.